Polskiemu erpegowaniu patronują Legion, Ruciak, Soban oraz Radowit. Dzięki. Siemaneczko, z tej strony Sil, a to oczywiście... Tak, doskonale wiecie, Polskie Erpegowanie T V, czyli kanał, na którym zaraz otworzę Forbidden Landsy, które widzicie na drugiej kamerce, która jest w nieco gorszej jakości, ale powinna być wystarczająca, żebyście mogli świetnie widzieć, co się dzieje tutaj, co się dzieje tutaj, także jak najbardziej będzie fantastycznie. Skąd mam Forbidden Landsy? Kupiłem je po fajnej cenie, ponieważ mają tutaj leciutkie wgniecenie na pudełku. Mam nadzieję, że to jest w ogóle pełna wersja z wszystkimi cudami w środku. Z tego, co mniej więcej sprawdzałem po internetach, to powinny być dwa podręczniki, mapa i inne cuda. E, nie wiem, nie znam się, nie interesuję się, znaczy
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jest.
interesowałem się Forbidden Landsami tyle, co wiem, że Jaksa coś tam z nimi robił, ale i że grał w nie w sensie, więc y, sam też się z nimi, że tak powiem, zapoznam. E, co mogę dodać, to to, że zdobyłem te Forbidden Landsy właśnie w tej leciutko uszkodzonej formie, ale właśnie po fajniejszej cenie, dzięki e, temu, że wpadam czasami do Rejlecha. Dlatego was też serdecznie zapraszam do tego miejsca. Jest to naprawdę niesamowite miejsce i pozdrawiam właścicieli zarówno jak i wszystkich gości. E, nie jest to jakieś lokowanie produktu na zasadzie oho, ho, ho, zapłaci mi czy coś. Nie, po prostu lubię to miejsce i chcę zachęcać różnych nerdów z całego, z całego kraju, żeby wiedziały, że ej, w Krakowie macie fajną bazę, że tak powiem, do wpadnięcia, wypicia dobrej czekolady. Polecam Gwiazdki Śmierci. No i zagrania w erpeszki. I tutaj też właśnie e, lecimy z podręcznikiem prosto od nich. E, w sumie no prosto, wiadomo, od Free Leech, czyli tych samych gości, którzy są odpowiedzialni za Obcego. Jest to podręcznik bodajże ten, który wyszedł przed Obcym, więc prawie że najnowszy od nich. E, no i też bardzo ciekawy. Jest to fantaziak, który budzi trochę kontrowersji, między innymi przez to, że jest ta słynna historia, że o, jak zrobisz pochodnie i ci się, znaczy będziesz robił pochodnie i ci się nie uda, no to później musisz czekać tydzień albo znaleźć inny sposób na robienie pochodni. Like, to są drobne rzeczy, które, no cóż, w Obcym też były tego typu podobne małe bugi, ale nie odstrasza mnie to od ogółu, który jest całkiem fajny, mi się podobał, więc może i tutaj będzie podobnie. Dobrze, no ale pora, pora rozpakować to cudo, rozczłonkować. Yy, w ogóle mam je dwa dni i cały czas czekałem na to, żeby wpaść do studia i otworzyć, a w tej chwili gadam, zamiast już się za to zabierać, ale nie mogłem się właśnie doczekać. No ale musiałem też poczekać na was. Postaram się tym nie zabić. Bo wiecie, zawsze to jest takie, że muszę otwierać i jednocześnie gadać, i jednocześnie nie zrobić sobie krzywdy, i jednocześnie też, żebyście to dobrze widzieli. Swoją drogą ten nóż motylkowy to tak trochę na wyrost, ale wiecie, trzeba wyglądać cool, jak się otwiera cool podręczniki.
A ten zdecydowanie do takich należy. Dobra, najgorsze za mną, ale i tak trochę jeszcze użyję tego motylkowego, bo szkoda by było nie używać. Dobra, e, położę go na razie tutaj. E, w ogóle, jak widzicie na okładce, e, znajduje się naklejka Ennis Winner, mm, ponieważ jest to gra, która trochę tego wygrywała. Nawet pokażę wam do tego, do tej lepszej kamery. O, czy się wyzumuje? Wyzumuje się, proszę bardzo. Takie cuda e, nie widzę. No i dobra. Mamy folijkę. Zdzieramy folię. I gdzieś to na bok. I zobaczymy. Dobra. Hu, hu, hu. Otwieranie pudełka zawsze jest tym momentem, w którym się człowiek trochę stresuje. Tam już, no to się przewala. No nagranie też tu pokażę. Dobra. Mm. Pora. To nie byłem ja. <laughs> Pudełko gdzieś tak ustawię tutaj nawet, o. Żeby było widoczne. No nie, nie będzie widoczne. A, dobra. Może tutaj i zobaczmy. Na samym wierzchu mamy Forbidden Lands, Legends and Adventures. Swoją drogą, właśnie, oczywiście jest edycja po angielsku, nie ma jeszcze polskiej. Jeszcze. E, więc zobaczcie sobie sami. No wygląda to fajnie, w takim staromodnym stylu bym powiedział. Kojarzy mi się to z jakimiś pierwszymi dodateczkami czy innymi takimi podręcznikami. To jest Monster Generator. O kurde. Generator potworów, który ma czterdzieści stron. Zacny dodatek na sam start, na samym wierzchu był. Tak, musiałem się zaciągnąć. E, wygląda fajnie, staromodnie, bardzo staroszkolnie. E, Childhood, Orc. Aha, można sobie wylosować na przykład Goblin, co robił w dzieciństwie, albo inny ork. Albo Halfling, Half-Elf. Fantastyczna sprawa, kurde. Z jakiego regionu pochodzi, backstories. E, także super sprawa. Uwielbiam tabelki, będę się z tym na pewno świetnie bawił. To jest więc pierwsza rzecz, która mnie rajcuje. Mm. No, takie fajne rzeczy. Ilustracje też są, ale jest ich jakoś nie jakoś bardzo dużo. Mm. O, mniej więcej takiej jakości. Dobra, to to odłożę. Będziecie widzieć na drugiej kamerce. No i pora wyciągnąć mapę, którą już widzicie też od chwili. Mm, mapa jest spora. Jakościowo śliski papier, e, kojarzy mi się z planszówkami, często tam są takie instrukcje mniej więcej w takiej, w takiej formie zrobione, ale jest spora. Jest taka, że o panie, kadrem nie obejmą. <laughs> Słuchajcie, i jest dwustronna oczywiście, e, więc tak, e, na pewno w tej mniejszej kamerce tego nie ogarnę, ale z tej strony widzę, to chyba jest jak Dunkwood. Dobra, już mnie to kupuje, jak jest miejsce, które nazywa się Dunkwood, to to mnie kupuje totalnie. Mamy dużo lasów, jakieś miejsce to wygląda, jakby to było robione w Kojarzycie programy do robienia map? Jeżeli tak, no to to wygląda, słuchajcie, jakby żywcem w Inkarnate było robione, tylko na jakichś własnych asetach. A jako fan tworzenia map, no to będę narzekał. Znaczy fajnie, że mamy tutaj heksy, mamy to wszystko podzielone i jest to zrobione z jakimś pomysłem, ale zapewniam was, no nie jest to coś, czego sami byście nie byli w stanie zrobić, gdybyście się odrobinę zagłębili w tworzenie map. I niektóre asety mam wrażenie, że są żywcem wyciągnięte z takich programów. No brzydkie też to nie jest, ale fajnie, fajnie i są dwie strony i chyba od dwóch stron jest to samo, takie mam wrażenie, tak, to jest chyba to samo. Może w dwóch różnych epokach? Nie, chyba to jest to samo po prostu. Tak czy inaczej mapa całkiem spora, no zdecydowanie większa niż A cztery. E, o, naklejki. Prawdopodobnie do naklejania na mapę, bo z tego co pamiętam, nie wiem, nie będę mówił, że jestem stuprocentowo pewien, bo mówię, dopiero będę wchodził w ten świat Forbidden Landsów, ale istnieje tutaj coś takiego, że mm, jest to dosyć takie sandboxowe i łazisz sobie z miejsca w miejsce, odkrywasz nowe, nowe rzeczy, co mi się trochę też z Sunworldem innymi kojarzy. Yy, I super sprawa, bo literalnie można wylosować jakieś rzeczy i potem je sobie naklejkami naklejać na mapę. Dlatego jest pewno dwustronna. Więc grając, możecie tą mapę uzupełniać o rzeczy, które napotkaliście i później do nich wracać. Więc jest to bardzo spoko pod jakąś kampanię. Szkoda tylko, że no wiecie, ta mapa to tak naprawdę no nie jest jednorazówka, dwurazówka. No ale jak już zaczniecie naklejać, to już szkoda by było marnować. O kurde, to widzicie już na drugiej kamerce. Ja pierniczę. Uhuhuhuhu. To sprawia, że zaczynam nie żałować ani jednej złotówki, którą wydałem. Słuchajcie, jedno z najpiękniejszych wydań podręczników ever. Like... Wydawajcie takie rzeczy po polsku. Drodzy wydawcy, proszę was, wydawajcie w takiej formie i nie każcie sobie za to płacić yy, heksylionów, yy, cebulionów. Błagam. Like, nie chcę narzekać na polskie wydania, ale kurde. Powiem wam wprost, z tą lekko wgnieconą okładką pudełka zabuliłem za to sto czterdzieści złotych. Yy, nie boję się o tym mówić. sto czterdzieści złotych, słuchajcie, za taki podręcznik, zaraz wyciągnę drugi taki sam, tylko czerwony. Taka kurde grubość, do tego naklejki, mapa i jeszcze generator potworów. No, no ludzie, no kurde. No, w środku czarno-białe, ale cały czas bardzo godne, bym powiedział. Nawet już jak otwieracie tylko, to od razu wita was mapa. Czyli to samo, co widzieliście na tej dużej mapie, tylko w formie ładniejszej dla mnie, czarno-białej, bardziej staromodnej. Kojarzy mi się ze starymi książkami, zresztą jak całe to wydanie. No, podręcznik w środku też jest czarno-biały, ale kurczę, to jest najładniejszy czarno-biały podręcznik, jaki widziałem. E, aż, aż, aż mi żal wam pokazywać, bo sam chcę popatrzeć. <laughs> E, słuchajcie, no, moje pierwsze wrażenie takie na szybkości, e, tutaj właśnie tak, żeby było w tej drugiej kamerce widać. Powiem wam wprost, e, Skromne w środku. Skromne w sensie, jak to powiedzieć, to ta czerń i biel sprawia wrażenie takiej skromności, ale w taki pozytywny sposób. Mianowicie mamy tu do czynienia z taką właśnie, no nie wiem, kojarzy mi się to ze starymi wydaniami opowieści w Narni, pod względem ilustracji tego, ale w taki pozytywny sposób, z jakimiś starymi baśniami, z tym, że okładka i to wszystko jest też takie staromodne, ale na bogaty sposób, więc to jest złote, a skromne.
Złote, a skromne.
Także, kochaniutcy, nie da się ukryć, że Game Master Guide, Guide, który właśnie sprawdziłem, Game Master Guide jest całkiem spoczko i no, jakościowo mnie powala, w sensie pozytywnym jak najbardziej. Na której to stronie? Aha. I tutaj mamy nawet jakieś kurcze trolle. Ilustracje, tak jak mówiłem, staromodne, ale fantastyczne. Klasy. Czy to jest klasa? Nie, to jest monster na przykład. O, taki Death Knight na przykład. No kurczę. Sami sobie zobaczcie, sami się przyjrzyjcie, jak, jak takie rzeczy was nie ruszają, no to może to nie jest R P G dla was, ale no nie da się ukryć, że edycja jest zwyczajnie ładnie zrobiona i dawno, dawno nie widziałem takich fajnych cudów. Eee, kojarzy mi się to troszeczkę, jeżeli chodzi o to, że to jest zielone w ogóle i jest pozłacane, bardzo podobne jest wydanie e, settingu do dedeczków e, na Piotrusia Pana. Być może kojarzycie, może nie. W każdym razie bardzo podobnie wydane i też w środku czarno-biała, jednocześnie arcyśliczne. Chociaż tam chyba jakiś kolor był w środku, tutaj nie ma. Dobra, pora na ostatnie, co mamy. Chyba, bo może coś jeszcze potem się ukrywa, chociaż wątpię, nie, już nie ma. Ale to wcale nie znaczy, że jest mało, bo jest dużo. I ostatnią rzeczą jest Forbidden Lands Player's Handbook, czyli oczywiście podręcznik gracza, yy, który jest tej samej wielkości, tego samego stylu, tylko czerwony, czerwoniutki. Yy, i ma zamiast węża ma takiego ptoka albo stalówkę. Znaczy to jest ptok, ale ja, mi to przypomina stalówkę od pióra. I tak to się prezentuje. Mm, obydwa podręczniki tak się prezentują. Powiem wam, no, obydwa robią wrażenie. Wiadomo, to sama wielkość. Na półce będzie się to prezentowało arcy pięknie, ale mam nadzieję, że na półce nie skończy. I zobaczmy teraz e, dalej. I mamy do czynienia z kolejną piękną mapą Forbidden, właśnie tych zakazanych ziem. E, Game concept, tak dalej. Kto jest był designerem. <laughs> Mm, tłumaczenie. I o, ciekawe. E, drukowane było na Litwie. Polskie wydania R P G ów też czasami są drukowane na Litwie. Jest taka jedna drukarnia, która ponoć du- dosyć dużo tego ogarniała. Taka ciekawostka. I tutaj mamy oczywiście już twój, właśnie, twój e, podróżnik, twój adventurer, może twój adventurer, twój poszukiwacz przygód? W sumie chyba tak by było najlepiej to przetłumaczyć. Twój bohater. I mamy Kin, Profession, Druid, Fighter, Hunter, Minstrel, Peddler, Riddler, Rider, Rogue, Sorcerer, Age, Czyli mamy tak, mamy Rogue'a klasycznego, mamy jakiegoś jeźdźca, nie wiem, co to jest peddler, to może ktoś mi w komentarzu napisze, jakby jak ogarniacie lepiej ode mnie, to jak najbardziej możecie to powiedzieć. Minstrel, no to oczywiście typowy bardzik pewno, Hunter łowca, fajnie, Fighter no to wojownik, Druid klasyka. Yy, mamy talenty, Druida, Fightera, Huntera, Minstrela, Peddlera, Ridera, Rogue'a. Czy czekajcie, ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem klas. To taka, powiedzmy, skromna liczba niestety. Sam podręcznik gracza ma sto, dwieście stron około. A ile ma podręcznik mistrza gry, tak dla porównania? Sprawdzę sobie. Ponad dwieście, ma dwieście pięćdziesiąt prawie. Także jest trochę różnica. Chociaż tego nie czuć, jak się patrzy na podręczniki z zewnątrz. Jest pokazana karta postaci w formie rysunku, swoją drogą bardzo ładnie zrobione to. Czekajcie, nawet to wam pokażę do kamery. I jest mapa także pokazana, też w formie rysunku. No i mamy kolejne, kolejne zarąbiste ilustracje. Czym jest gra fabularna, jakby klasyk. Kolejne świetne ilustracje. Elfy, ludzie, półelfy, krasnoludy, halflingi, czy niziołki, wolfkiny. To mi się w ogóle podoba, wolfkin. Zastanawiałem się, co to jest. Eee, I sobie, sobie tak właśnie szukałem tłumaczenia i tak myślałem, że wilczyca, ale to są wilkoludzie. Takie... Nie wiem, czy kojarzycie serię Zwiadowcy, tam byli ci... War... Nie wargowie. Oni się jakoś nazywali. Ktoś, kto czytał Zwiadowców, w komentarzu też mógłby napisać właśnie, jak się oni nazywali, bo nie pamiętam, oni tam służyli temu na M. Też nie pamiętam. Boże, dawno czytałem tą serię, ale tam byli też tacy wilkoludzie, takie gnole jakby, nie? Mamy orków, gobliny, w ogóle granie goblinem. Uhuhu, jak system wspiera granie goblinem, to ja już jestem kupiony. E, I tyle. Dru- I mamy tu już klasy. Duma, Mroczny Sekret, Relacje. Ty, brzmi to podobnie jak w, w kolejne połączenie jakby z tym, co znamy z P B T A. Kolejne miłe, jakby miła rzecz dla mnie, że mi się to kojarzy właśnie z P B T A w pozytywny sposób. Spoczko, fajna sprawa. Mamy to wszystko tutaj wytłumaczone. No i dobra. E, a nie, ej. Czy to jest... A nie, już myślałem, że to jest kolejna klasa. A nie, to, to jest normalnie wiek. Już myślałem, że po prostu coś tutaj nie grało, ale tak, to jest wiek. No i widzę, że wiek też ma e, wpływ na to, jakie dostajecie pewne atrybuty. Spoko rzecz. To jest zawsze fajna mechanika. E, I mamy kartę postaci, którą pokażę nam, wam tutaj też. Mm. Czy z tego skserować byłoby sensownie? Nie wiem, a to jest przykładowa karta postaci. Ciekawy jestem, czy na końcu jest... O, dobrze, jest. Można sobie normalnie kserować. Chociaż powiem wam szczerze, że one są tak bardzo do środka, yy, że musiałbym naprawdę nieźle to rozgiąć, ryzykując troszeczkę rozwalanie kartek, co z kolei jest wadą. Więc prawdopodobnie i tak jesteśmy skazani na kserowanie, nie na kserowanie, tylko na wydrukowanie sobie z internetu.
No to niestety już chyba nie są te czasy, kiedy karty postaci dobrze się robi w podręczniku, tak żeby móc sobie po prostu skserować, chociaż ja osobiście jestem tego fanem. Mnogość tabelek w Forbiddenach bardzo mi się podoba. Dobrze więc, ilustracje, wszystko czarno-białe, ale bardzo śliczne, e, taki jakiś staromodny style, piękne wydanie, pudełko, mapa, dodatkowy generator wrogów i naklejki. Maluje się przede mną obraz przynajmniej świetnie wydanego i przynajmniej z pierwszego punktu widzenia, takiego pierwszego rzutu oka, e, świetnie przemyślanego pod względem tego, czym to ma być, podręcznika, który posłuży do fajnych kampanii sandboxowych, a jako ogromny fan sandboxowego grania w R P G-szki wydaje mi się, że będę usatysfakcjonowany. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie mylę w tej chwili. Najwyżej kiedyś wrócę do tego filmu i napiszę pod nim komentarz.
Ach, nic z tego nie będzie.
Wiem, że zdania są podzielone, dlatego chętnie wysłucham waszych zdań i opinii na temat Forbiddenów. Wiem, że niektórzy z was się odzywali już na Facebooku. Z miłą chęcią się dowiem, co wam w Forbiddenach siedzi, co wam w Forbiddenach nie siedzi. Czy jesteście w teamie uuu, nie można robić pochodni dwa razy pod rząd, czy w teamie,
O, jakie fantastyczne, ładne i w ogóle.
tudzież w teamie pośrodku, który narzeka na jedno i widzi drugie. Też jak najbardziej do wypowiedzi zachęcam, a sam będę się zmywał, ponieważ czekają mnie przygody w zakazanych krainach. Trzymajcie się i do następnego. To byłem ja, Sil, a to Polskie Erpegowanie. Do zobaczenia.